Hej, okidowi, witajcie w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj spędzicie ze mną jechanie na rowery z moim kuzynem. Więc my już jedziemy, jesteśmy w połowie trasie, jedziemy miejscowości obok, jedziemy do miejscowości obok, jakby jedziemy, no jest w sumie blisko, ale jest też daleko, więc mamy tak... Ej! Ile się jedzie tam? To tak około to ile? Około 4-3 minuty, ale z hakiem oczywiście. Więc jedziemy tam 4-3 minuty, już jedziemy ponad 2, ponad 3, bo się zatrzymaliśmy, bo jechał traktor i mi się zaczęła ci auta nas wyprzedziło. Więc z hakiem to 3 minuty jedziemy. A więc jeśli jeszcze więcej chcecie takich odcinków albo vlogów, zasubskrybujcie mnie na dole, oczywiście z dzwoneczkiem, a filmy są codziennie o 16 i 16. Więc obserwujcie po więcej takich vlogów lub czegoś, więc będę robił. Ja jadę w ogóle bez dwóch rąk, jakbyście widzieli, bo muszę nagrywać jedną ręką, a drugą mi się nie chce po prostu trzymać, bo strasznie mnie ręce bolą. Więc jedną ręką trzymam telefon, a drugą mam w powietrzu. A mój kuzyn właśnie coś odwala, więc jedziemy na nowy plac zabaw obok miejscowości. Tam jest taki urbex, gdzie my byliśmy już w tym urbexie i nie za bardzo tam jest fajnie, bo my byliśmy tam z dziećmi, no z razy, aż byliśmy nawet, jak się skręca do naszej wioski, jest opuszczony budynek urbex i my tam byliśmy. Co?
Arek Katowice.
Właśnie. Ez. I jesteśmy blisko, jesteśmy przy domu jakimś, ale jesteśmy przy kukurydzy. Widzicie? My zaraz jesteśmy blisko tej miejscowości, więc nie będziemy. Jest to drugi odcinek na tym kanale. Pierwszy to było chyba Get Ready With Me albo z Kikinkę. On coś krzyczy po prostu. On jest nienormalny, jakby co. On krzyczy, że coś za 5 zł. Więc...
Za 3 złote.
Co?
3 złote!
Że ja za 3 złote, on krzyczy.
Lena za 3 złote! Lena za 3 złote!
Skręcamy w pewne miejsce, które... O kurna. Coś tam jest.
Pizza za 3 złote! Altanka za 5 złotych!
Dobra, poczekaj. Jesteśmy już na miejscu. O, byście widzieli, to jest ten urbex. Czekajcie. To jest ten urbex, ten. Tam jest teraz pan.
Dobra, jedzie.
Są sprzedawane jakieś owoce, roślinki, jakieś coś, warzywa.
Chuj. Złoty!
Jezu, on dalej krzyczy. Tam są nasze rowery. To jest mój, a tu jest jego.
Widzowie! Widzowie! Widzowie, zasubujcie!
Właśnie.
Lajkujcie! U, U, A, A, U, U, A, A, U, U, A, A, U, U, A, A.
No to jest jakaś małpa. Boże! On po prostu ma małpą. To tak, jak chcecie więcej takich vlogów, jak gdzieś jeżdżę albo gdzieś jestem, piszcie mi w komentarzach. A to jest on właśnie, to jest on. On otworzy swój kanał. Nie, wiadomo kiedy. Będzie miał swój kanał, a kiedy... No to chodźmy się go zapytać. Sebastian, a ty kiedy otworzysz swój kanał?
Nigdy.
Otworzę.
Jak to będzie 150 tysięcy lajków i 100 subów.
Ja pierdolę.
O, te 350
Sorry, ja to wytnę.
50 milionów subów i 50 milionów lajków.
I ja powiedziałam... Kuźwa powiedziałam. Nie powiedziałam przekleństwa. Więc musi być ile lajków, żebyś...
50 tysięcy.
A obserwujących?
50 tysięcy.
Ja pierdzielę. No to my już wracamy. My już wracamy, ponieważ tu jest mało rzeczy. Jedziemy już... Gdzie jedziemy?
Do Honolulu.
O właśnie, jak słyszeliście, jedziemy do Honolulu. Wracamy chyba do domu. Nie? Jedziemy gdzieś, ja w sumie nie wiem gdzie, bo to on jedzie pierwszy. Bo to on jedzie pierwszy, nie ja. Więc jakby ja nie wiem, gdzie jedziemy. Więc ja nie wiem jakby gdzie jedziemy, bo on jedzie kurna pierwszy. O Jezus!
Więc my już wracamy. Nie wiem, gdzie jedziemy nawet. Więc się spodziewajcie, że ja nie wymyśliłam, gdzie jedziemy, tylko wymyśliłam, że jedziemy do miejscowości obok. A gdzie dalej jedziemy potem, to ja nie wymyśliłam, ja nic o tym, ja o tym nic nie wiem. I sorry, że jak nie będę mówić wyraźnie, ale zmęczyłam się. O, jesteś rowerzyści jadą. Nie wiadomo, kto to jedzie w ogóle. Ej, Sebastian, kto to jedzie? No dawaj, jedź tu. No jedziemy tu. Nie. No nie chce mi się. Jedziemy.
On się jumbo.
Dobra, ja wiem, kto to był chłopak ze swoim tatą z mojej szkoły, jakby co, jakbyście nie słyszeli.
Jumbo!
<laughs> Zobacz sobie jego krzaki.
Ale content. Ale content. Jaja! Tokio Jumbo!
Tam jedzie, a ja jadę tu. O, jedzie, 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 skurczybyk. Dobra. Seba, musimy sobie przerwę zrobić. Nogi mnie bolą. No, nogi mnie bolą, musi być przerwa. A ja se idę na nogach. Ja będę szła na nogach. Tak mnie bolą nogi, że to jest szok po prostu. Więc będę sobie szła na nogach, bo mnie tak bolą nogi, ja pierdolę. Więc tak, nie wiem, co mogę powiedzieć. Właśnie wracamy do domu. Do domu w sumie, bo my mieszkamy razem w bloku. Jakby blok rodzinny. Wracamy do domu. Jesteśmy przy gnoju, gdzie są wszystkie jakieś zapachy z boiska. Tam, gdzie byliśmy przed chwilą. To tak wali, że to jest szok. Jest tu tyle domów. Jeszcze są dwie albo trzy miejscowości od nas. Jest o, sorry, na B.